Cześć! Witam Was na kolejnym szlaku. Dzisiaj właśnie opuściliśmy schronisko w Roztoce, gdzie spędziliśmy ostatnie dni. Dzisiaj wracamy już do domu, ale ponieważ pogoda średnio nam dopisała podczas tego pobytu i nie mieliśmy okazji aż tak dużo pochodzić po Tatrach, postanowiliśmy nie wracać busem do Zakopanego z Polany Palenicy, tylko przejść się szlakiem w pobliżu samego Zakopanego. W związku z tym przejdziemy dzisiaj przez Polanę Waksmundzką i Dolinę Pańszczycy i dojdziemy do Cyrhli. Tak w sam raz mam nadzieję, żeby zdążyć na pociąg do domu. <laughs> Więc dzisiaj zapraszam na taki lżejszy szlak, właśnie tutaj odchodzący od drogi do Morskiego Oka przez takie ładne tereny, z których pod dzisiaj przy tej widoczności powinniśmy móc ładnie zobaczyć między innymi Tatry Bialskie. No to co? To idziemy. Jest chwila po ósmej rano, a na szlaku do Morskiego Oka już jest bardzo dużo osób. Ale to nic dziwnego, jest bardzo ładna pogoda, więc dużo ludzi wyszło, żeby z tego skorzystać. A my tymczasem <clears throat> tutaj się kierujemy pod górkę właśnie na Rówień Waksmundzką. <clears throat> Na początku witają nas takie troszkę wyższe schody, ale później już nie taki diabeł straszny.
Minęliśmy przed chwilą rozejście szlaków. W prawo odbiegał czarny szlak na Rusinową Polanę. A my tu teraz mamy taki kawałeczek wypłaszczenia. I za chwilę droga znowu idzie pod górkę. Na tym etapie przez większość czasu trasa prowadzi pod górę, mniej lub bardziej. Nie jest źle, no ale troszkę się trzeba powspinać. Ale są też odcinki dość ostrego zejścia, więc no, zależy, od której strony się idzie, bo przed chwilą żeśmy dość ostro podchodzili po dosyć wysokich stopniach. I tutaj jest podobna historia, tylko dla nas w drugą stronę. Jakby ktoś szedł od Cyrhli w stronę drogi do Morskiego Oka, to może się spodziewać tutaj takiego podejścia, w którym my teraz schodzimy, i później jest no, trochę analogiczne zejście, bo tutaj takim wzniesieniem się idzie. Nie jest to długi odcinek, ale dość stromy i trzeba na nim uważać. Póki co idziemy po szlaku jakoś około godziny i tak jak na drodze do Morskiego Oka było już tłumnie o ósmej rano, tak tutaj do tej pory nie spotkaliśmy kompletnie nikogo jeszcze. Może później bliżej Cyrhli, może na równi Waksmundzkiej. Tam się, tam kogoś spotkamy. Zobaczymy, ale na razie ten boczny szlak przy pięknej pogodzie w środku sezonu jest zupełnie pusty, więc są i też takie szlaki w Tatrach. Zeszliśmy już do potoku Waksmundzkiego, przez który prowadzi taki oto wąski mostek. Na szczęście są barierki.
Zeszliśmy tutaj po takich drewnianych schodkach, które troszkę momentami są strome i trzeba na nich uważać. Ale to jest tutaj bardzo ładny kawałek szlaku. Teraz o, czeka nas jeszcze kolejny mostek. I zaraz będziemy musieli znowu podejść trochę pod górkę. Tutaj już taki mniejszy potoczek i pod górkę. Doszliśmy już właśnie na Waksmundzką Rówień. Tak to tutaj ładnie wygląda. Tutaj mamy rozejście szlaków zielonego i czerwonego na halę gąsienicową i na psią trawkę. A my pójdziemy dalej czerwonym.
Waksmundzka Rówień to takie nieduże wypłaszczenie, nieduża taka polanka. Jeszcze dalej będziemy mijać Polanę Waksmundzką. Tam zrobimy być może krótki odpoczynek. A na razie jeszcze tutaj idziemy sobie dalej. Doszliśmy właśnie na Polanę Waksmundzką i tutaj jest taka ciekawostka, wiele miejsc w okolicy właśnie ma ten przydomek waksmundzki, jest Dolina Waksmundzka, Rówień Waksmundzka. Mijaliśmy po drodze potok Waksmundzki. I skąd to się w ogóle wszystko bierze? Generalnie Waksmund jest y, wsią y, koło Nowego Targu. Y, wzbudziła moją ciekawość sama nazwa, bo nie brzmi tak typowo polsko. I rzeczywiście y, wcześniej, jak wracając do tej wsi koło Nowego Targu, wcześniej była tam polska osada, ale w, na, w latach trzydziestych czternastego wieku jeszcze osiedlili się tam Niemcy. I między innymi jedną z takich liczniejszych tamtejszych rodzin była właśnie rodzina Waksmundów. Stąd i wieś jakby od ich nazwiska wzięła swoją nazwę. No ale co mają Waksmundowie z Tatrami? Gdzie Nowy Targ, a gdzie Tatry? Jednak, a tu cała ciekawostka w tym, że yy, Waksmund yy, właśnie z tej rodziny wystawił pięciu zbrojnych mężczyzn do bitwy pod Grunwaldem, co w tamtych czasach oznaczało niemały wydatek, bo żeby uzbroić e, rycerza, a jeszcze z koniem, nie wiem jaki był wtedy zakres tamtego uzbrojenia, ale pięciu zbrojnych mężczyzn było to coś, co na pewno wymagało docenienia i rzeczywiście król Władysław Jagiełło docenił ten gest i po bitwie przyznał rodzinie Waksmundów właśnie tutaj tereny w Tatrach do wypasu owiec. I kiedyś na tej polanie, ta polana była o wiele większa, były tutaj hale, gdzie rodzina Waksmundów miała swoje prywatne tereny podarowane przez króla, na których mogli wypasać owce. Tego już od dawna się nie robi, w związku z tym polana powoli zarasta. Już jest o wiele, wiele mniejsza niż była kiedyś na początku. No ale taka to właśnie historia nazwy tutejszej polany, doliny i całej okolicy. Stąd właśnie się to wzięło. Taka ciekawostka ze szlaku. Więc jeżeli będziecie tędy wędrować, to już będziecie wiedzieli, skąd się, skąd się ta nazwa wzięła.
A my tutaj idziemy już dalej. Od tej pory będziemy już raczej schodzić tylko w dół, więc dojdziemy teraz czerwonym szlakiem do spotkania z czarnym, który schodzi z kolei z Doliny Suchej Wody. Będziemy szli Doliną Pańszczycy aż do Cyrhli. Myślę, że zdecydowali, zdecydowaliśmy w międzyczasie, że sobie zrobimy krótki postój, postój jednak na Psiej Trawce, czyli właśnie w miejscu, gdzie nasz czerwony szlak zbiega się z czarnym, który idzie przez Dolinę Suchej Wody. Dużo czasu nie mamy, bo jednak musimy zdążyć na pociąg, więc tych postojów też dużo po drodze nie będzie. Ale też nie ma takiej potrzeby. I idziemy już jakieś dwie godziny od momentu zejścia z drogi do Morskiego Oka czerwonym, czerwonym szlakiem tam w bok w stronę równiny Waksmun-, równi Waksmundzkiej. I póki co przez te dwie godziny licznik osób spotkanych na tym szlaku wynosi aktualnie osiem. Przed chwilą minęliśmy jeszcze dwie osoby, więc zdecydowanie nie jest to zbyt uczęszczana droga i, i to jest piękne. A szlak jest naprawdę bardzo przyjemny, bardzo fajny do, do przejścia, więc mogę go spokojnie polecić. Doszliśmy do miejsca, które nazywa się Psia Trawka. Tutaj czerwony szlak spotyka się z czarnym w Dolinie Suchej Wody. Czarny szlak prowadzi tędy. Są tutaj takie stoliczki, ławeczki, których, przy których można chwilę odpocząć. A my już idziemy dalej.
Od tego momentu szlakówki mówią, że do cyrkwi jest godzina. Mamy nadzieję zrobić ten odcinek trochę szybciej, żeby spokojnie zdążyć na pociąg. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Cześć! Dolina Suchej Wody to jest łatwy szlak, prowadzi prosto do schroniska na hali gąsienicowej. W związku z tym tu już będzie o wiele więcej ludzi. Zwłaszcza też rodzin z dziećmi. Mijamy potok, który nazywa się Sucha Woda. I rzeczywiście z tego, co widać, stara się bardzo mocno sprostać swojej nazwie. Bo wody tutaj nie ma w nim ani trochę, nawet po ostatnich opadach. Odbiliśmy już od tamtego głównego szlaku. Idziemy dalej szlakiem czerwonym. I teraz tam na początku trzeba było odrobinę podejść pod górkę jeszcze. Ale teraz idziemy tak lekko w dół, czasem trochę po płaskim, taką sobie ścieżynką przez las albo zarośla. Jest bardzo fajnie, bo jest też trochę cienia, a dzisiaj słońce momentami troszkę praży, więc to bardzo, bardzo przyjemny kawałek szlaku jest. No i zdecydowanie mniej znowuż uczęszczany, bo jednak wszyscy kierują się tamtą główną drogą. A tutaj to spotkaliśmy tam kilka osób na początku i teraz już znowuż nie ma nikogo. Nie spodziewam się, że spotkamy tutaj jakieś tłumy. Trochę poprzednim razem skłamałam, bo okazało się, że jeszcze trzeba było podejść kawałek pod górkę. A chwilę później tak samo trzeba było zejść z górki, troszeczkę ostrzej. Ale już znowu szlak idzie sobie tak bardzo ładnie.
Tak właśnie idzie sobie szlak przez zarośla. Jest tu trochę ludzi. Staram się ich nie nagrywać, żeby nikogo nie stresować. Więc takie troszkę pocięte to nagranie będzie z tego kawałka, ale mam nadzieję, że widać, jaki on jest fajny. O, tu jest mostek i rozejście szlaków na Wielki Kopieniec, a my dalej do Toporowej Cyrkli, więc tutaj w dół. No to udało nam się zakończyć ten szlak. Kończy się on tutaj dla nas przy drodze w Cyrkli. Tutaj jest też wyjście na Kopieniec i jest też parking samochodowy. Jak ktoś jest samochodem, przyjeżdża tutaj, to można zostawić auto. Kawałek wyżej jest kasa T P N-u i trzeba kupić bilet, a my teraz już i teraz już idziemy kawałek pod górkę tutaj jeszcze do Cyrkli na przystanek, licząc, że złapiemy coś szybko do Zakopanego i zdążymy na pociąg. I wracamy już do domu. Dzięki za to, za obecność. Mam nadzieję, że podobała się relacja ze szlaku. I do zobaczenia na kolejnym. <laughs> Cześć!